Bardzo wielu pacjentów ma problemy z diagnozowaniem dolegliwości ze strony kręgosłupa piersiowego. Dlaczego? Dlatego, że on imituje bóle takie, które występują w jednych z najważniejszych narządów naszego ciała, czyli jeśli jest to ból okolicy serca, pierwszym naturalnym odruchem pacjenta jest pójście do lekarza i zrobienie EKG, czy obawa o jego serce, prawda? Jeśli to są bóle, powiedzmy, gdzieś międzyżebrowe, szczególnie przy nabieraniu powietrza, no to obawą jest, czy coś się z płucami nie dzieje lub czy nie ma na przykład astmy, prawda? Nie mogę nabrać powietrza. Łatwiejsze do diagnozowania są bóle w okolicach łopatek, gdzie pacjent to doskonale sobie zdaje sprawę, że ruszam łopatką i tam coś mnie boli, więc to on już wie, że tam jemu coś się dzieje, jest to raczej od kręgosłupa. Natomiast te pozostałe wymagają, no niestety, konsultacji lekarskiej zawsze. Jest to bardzo ważna higiena kręgosłupa piersiowego, bo on jest często pomijany, bo on jest rzeczywiście najmniej ruchomy, ale przy długim siedzeniu proszę pamiętać, że my mamy tendencję do tego kulenia się, prawda? Mamy też tendencję do tego, że dzisiaj zaczynamy oddychać torem brzusznym, czyli tylko przeponą. Same żebra są ufiksowane, one są w takiej pozycji lekko zapadniętej, nie są aktywne. Więc po pierwsze, jako profilaktyka tego, proszę pamiętać, że branie głębokich wdechów co pewien czas już jest pewnego rodzaju profilaktyką. Musimy też pamiętać o ruchomości kręgosłupa piersiowego. On jest wprawdzie bardzo mało ruchomy na boki, ale w pozycji przednio-tylnej powinniśmy o to dbać i takie naturalne przeciąganie się, które kiedyś było modne, dzisiaj nie wiem, dlaczego ludzie się nie chcą przeciągać, <laughs> czy jak przed zawodami sportowymi dzieci nawet młodszych klas szkół podstawowych za plecy się brały, za rączki się przeciągały. To było bardzo dobre ćwiczenie, które powodowało, że rozciągały się przestrzenie międzykręgowe.